Dziesiąty tydzień rozgrywek na Kuźnikach dał odpowiedź w kwestii mistrzostwa pierwszej ligi. Triumf i zarazem awans sezon po sezonie zaliczył Skleptech, który pewnie rozprawił się z jesiennym spadkowiczem Diabłami. Po raz kolejny w tym sezonie prym w swojej drużynie wiódł Dariusz Kubiszyn, który ustrzelił hat-tricka i był nie do zatrzymania dla defensorów rywali. Awans nie grozi już od dawna ani Autotrakowi, ani Piwoszom. Obie ekipy walczą o utrzymanie na zapleczu Superligi, a krok w jego utrzymaniu postawili ci pierwsi. Mecz rozpoczął się dopiero w drugiej połowie. Skuteczniejsi byli żółci i dzięki temu wyskoczyli ze strefy spadkowej. W podobnej sytuacji jest K P Ogrodomania i trzy M, z tą różnicą, że w bezpośrednim pojedynku żadna z ekip nie była w stanie przeważyć szali na swoją korzyść. W lepszej sytuacji są gracze trzy M, którzy mają punkt przewagi nad strefą spadkową, a do tego jeden mecz mniej.
Maksymalnie w czterech meczach mieliśmy pełny skład. Dzisiaj też tak naprawdę żeśmy łatali ten skład. No i takie wyniki. Dwa mecze wygrane, jeden remis, więc kompletnie nie to, co żeśmy zakładali na początku sezonu. Niekoniecznie, z tego względu, że dużo chłopaków u nas grało zawsze w klubach, są ograni na dużych boiskach, ale, ale po prostu ich nie ma. <laughs> więc, więc tutaj mamy największe problemy. Jedna i druga drużyna mogła zdobyć zwycięską bramkę. Niestety się nie udało, jest remis i chyba obydwie ekipy są zadowolone.
Spadku do trzeciej ligi nie unikną już wybrańcy F C. Przegrana z równie niepewnym utrzymania F C Nakatsu zero do jedenastu to efekt kłopotów kadrowych. Z kontuzjowanym zawodnikiem z pola w roli bramkarza i w sześciu wynik nie dziwi. A dodając do tego, że średnia wieku zawodników w szarych strojach w tym meczu wynosiła ponad czterdzieści trzy lata, można ich podać za przykład walki mimo kłopotów kadrowych. Utrzymanie w Superlidze uratowali rzutem na taśmę gracze R T V Euro A G D. W pokonaniu bezpośredniego rywala z W S O W L dwa największy udział miał Łukasz Kopyś, który ustrzelił hat-tricka. Warto dodać, że w tym spotkaniu obie ekipy grały w sześcioosobowych składach. Kończymy spotkaniem, w którym aż kipiało od emocji. W meczu Kuchcika Kuźniki z W S O W L sędzia pokazał sześć kartek, a Kuźniki za wszelką cenę chciały pokonać ustępującego mistrza, samemu nie tracąc szans na walkę o tytuł. Wygrana, nie pozostawiająca złudzeń, zdaje się potwierdzać formę czerwonych, ale już zachowanie najskuteczniejszego napastnika wicelidera nie zachwyciło. Celebrując zdobytą bramkę, postanowił pokazać swoją niechęć do rywala, za co został ukarany słusznie czerwoną kartką i samemu wyeliminował się z meczu z przyjaciółmi Tifosek, który zadecyduje o podziale miejsc na podium na koniec sezonu.